Bardzo serdecznie, ciepło witam wszystkich Państwa, którzy przybyli na dzisiejsze, można powiedzieć, świąteczne spotkanie. Bardzo cieszę się, że w ten magiczny i cudowny czas, jakim jest okres Świąt Bożego Narodzenia, możemy spotkać się tutaj po raz kolejny wszyscy razem, by wspólnie radować się i wspólnie kolędować narodzonemu Chrystusowi.
Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem żadnej gospodzie i narodziłeś się, Jezu, w stajni w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć zszedłeś jak Jaką Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsny Adama plemię.
No i ciemno wszędzie, Józefie kochany, co z nami będzie? Buty poniszczyłam, a suknię podarł wiatr. Józefie kochany, jakiż jest ten świat. Józefie, Józefie, już nie mam siły, może zapukasz do kogoś, mój miły?
Jesteśmy bardzo zmęczeni. Dajcie nam nocleg choć w sieni.
To nie zajazd, nie gospoda, idźcie stąd, bo czasu szkoda. Odmówili?
Mówić szkoda.
Żeby chociaż łyżkę strawy, żeby chociaż trochę słomy.
Tu są jeszcze inne domy. Słyszysz, grają, jeszcze nie śpią. Powiem im, że jestem cieślą. A wy skąd tutaj? Z dalekiej drogi. I pewnie bardzo bolą was nogi. Głodni, zmęczeni, a wicher wieje. Macie wy kogoś tutaj w Betlejem? Jak nie, to się nie trapcie, boście znaleźli w Betlejem chatkę. Dam wam schronienie w tę noc grudniową. Mam tu stajenkę, jest dach nad głową.
Gdy Pan Jezus się narodził w szopce w Betlejemie, wielka gwiazda oświeciła swoim blaskiem ziemię, a Pan Jezus był maleńki, tak jak dzieciąteczko. Nie miał domu ni kołyski i leżał w żłóbeczku. Pan Jezus, Syn Boży, ukochał bardzo świat i przyszedł tu na ziemię, On Bóg nasz Pan. Niebo opuszcza, do nas przychodzi, więc kochajcie go starsi i młodzi. Do dzieciąteczka w promieniach gwiazdy na głos aniołów spieszy się każdy. I wszyscy ludzie w te świętej pory niech powitają Dzieciątko Boże. O Jezu maleńki, w tej stajni, w tym żłobie, przecież niewygodnie i zimno jest tobie. Zimno mu zimno, lecz czeka z nadzieją, a serca dobrych dzieci go szybko ogrzeją. Teraz trzeba tę nowinę zanieść już do ludzi. Chodźmy prędko to ogłosić, pasterze obudzić.
Wśród nocnej ciszy
Głos się rozchodzi, wstańcie pasterze, Bóg się narodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie, słuchajcie tej nowiny. Tam w szopeczce na sianeczku leży Bóg dzieciny. Nie bój się, pastuszku, nowinę zwiastuję tobie. W stajni w Betlejem Zbawiciel leży w żłobie. Spieszcie się, pasterze, idźcie go powitać.
Szczęśliwa ta nowina, że Bożego ujrzę Syna. A więc nie czekając rana, pójdźmy witać tego Pana. A żeby ucieszyć Jezuska małego, każdy z nas zaniesie podarek dla Niego.
Idźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i
Pasterze, dokąd idziecie?
Spieszymy do stajenki, by powitać dziecię. Leży Jezus na sianeczku, będziemy kolędować dzieciąteczku. Ani poduszki, ani pieluszki, może mu marzną ręce i nóżki. Chociaż biedni jesteśmy sami, idziemy tam z darami.
Ja pójdę z wami, ale ze swoimi darami. Ponieważ są zimne noce, to wezmę dwa koce. Wezmę mleka odrobinę, by nakarmić głodną dziecinę. Żeby mu siły wzrastały, wezmę miodu słoik cały. Wezmę sera odrobinę, Jezus będzie miał wesołą minę. Załaduję bochen chleba dla małego Pana z nieba. Bartek plecak na ramiona wrzucił i wesołą kolędę zanucił.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, góry witają, pasterze śpiewają, rycerze klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Idzie nasz Bartek przez śnieżne drogi, aż go tu spotkał dziadek ubogi.
W tym wieku na mrozie w łachmanach stoję, tak mi zimno, któż wysłucha skargi mojej?
Chociaż dla Jezusa niosę dwa wełniane koce, to dam ci je na te zimne noce.
Dziękuję ci, chłopcze, dziękuję, niech w twym sercu pokój panuje.
Przed Bartkiem czas dalszej wędrówki, lecz spotkał kotka koło polnej krzyżówki. Cóż ci się stało, kotku drogi, że twój los taki ubogi?
Miau, miau, jestem stary i z głodu przymieram odrobnie, dlatego z bólu miauczę, bo nikt nie myśli o mnie. Miau, miau.
Masz pożyw się Jezusowi mlekiem, te mleko jest dobrym mlekiem.
Opodal sosny na dużym kamieniu usiadł Bartek, by dać odpocząć ramieniu. Ledwo rozsiadł się wygodnie, a tu ktoś go ciągnie za spodnie.
Co się tutaj dziwnego dzieje, czy aby kto się ze mnie nie śmieje?
To nie śmiech, mój przyjacielu kochany, to małej myszki pisk zatroskany. Pośród ciężkiej zimy w polu tego roku nie mam tu nic do jedzenia na widoku.
Chociaż dla Jezusa kawał, chociaż dla Jezusa niosę kawałek sera, to niech dla ciebie będzie zimowa wyżerka.
Po rozstaniu z myszką wszedł Bartek przydrożny lasek, a tam go spotkał niedźwiedź, leśny grubasek.
Łoce troki, zlituj się na rosę misia, to z braku jedzenia dostaje już pisia. Masz szczęście, misiu zgłodniały, że dla Jezusa niosę miodu słoik cały. Pocij się nim tego wieczoru, żebyś miał w święta więcej humoru. Jakżem ja stanę przed Jezusem malutkim, gdy ja tu idę z plecakiem puściutkim.
Chwała Ci, Panie, złożony na sianie w jednym stanience. Chwała Dziewicy, Boga Rodzicy Przeczystej.
Witamy Ciebie, Jezu maleńki, co się narodził wśród stajenki.
Tak się cieszę, dzieciąteczko, bo zostaniesz z nami, a w podarku przyniosę Ci koszyk z jabłuszkami.
Niosę kopę jajek i kęs sera, niech dziecina z głodu nie umiera.
Ja daję Ci miareczkę sporo miodu, niech mała Bóg dziecina nigdy nie zazna głodu.
Ja mu ofiaruję dwie miareczki, dla piękniejsze boki, dla puszeczki.
Jezu mały, co na sianku leżysz, przyjmij te ubogie dary od swoich pasterzy. A patrzcie, idą trzej królowie, idą w pięknych, drogich szatach i w koronach na głowie.
Gwiazda twoja mnie do ciebie prosto prowadziła. Złoto w darze ci przyniosłem, dzieciąteczko miłe. Ja przyniosłem ci kadzidło wonne i pachnące, by cię uczcić, Boże Dziecię, na sianku leżące. A ode mnie wonna mira za ciebie zebrana, bo z wielkiego nieba zstąpić, aby cierpieć za.
Wszedł Bartek smutny między soszenki i wydeptaną drogą trafił do stajenki. Klęka z lękiem przed Jezusem i świętą rodziną i szepcze do nich z niewesołą miną.
Miałem dla ciebie, Jezu mały, plecak prezentów cały. Wybacz, Panie z nieba, że rozdałem je komu trzeba.
Święty Józef popatrzył z ukosa i rzekł do Bartka, uśmiechając się spod nosa.
Jezus nad światem całym panuje i nic rzeczy nie potrzebuje. Chce, żeby miłość w sercach królowała i potrzebującym wszystko dawała. Ta miłość w twoim sercu zamieszkała w nadmiarze i to Jezusowi złóż w darze. A teraz stań tu z nami i chwal Jezusa kolędami.
I wielkie brawa dla przedszkolaków.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłobka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieśń. Gdzie się spełnił cud? Gdzie się spełnił cud?
Zaśnij, dziecino, święte dziecię, Tyś nam pociechą na tym świecie. Zmruż oczęta swoje, Tyś dziecię moje, modlitwa moja niech uśpi cię.
Już się rodzi, moc topnieje, tam niebios obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Skarcony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.